And here's the final discipline, number nine, the discipline of persistence.
Ostatnia dyscyplina, dziewiąta, to wytrwałość.
Now, the discipline of persistence says that the greatest test of self-discipline is when you persist in the face of adversity and you drive yourself forward to complete your tasks one hundred percent.
Największy test twojej samodyscypliny przychodzi wtedy, gdy wytrzymujesz w obliczu przeciwności i zmuszasz się, by dokończyć zadanie na sto procent.
The test of self-discipline is when you can drive yourself to keep on keeping on, even when everyone around you feels like quitting and you feel like quitting as well.
Największy test samodyscypliny przychodzi wtedy, gdy trzeba się zmusić, aby iść dalej naprzód, kiedy wszyscy wokół mają ochotę zrezygnować i co gorsza, ty też masz na to ochotę.
You know, we say that courage has two parts.
Mówi się, że odwaga składa się z dwóch części.
The first part of courage is the courage to begin.
Pierwsza to odwaga, by zacząć, by coś uruchomić, kiedy może się nie udać, bo nie ma gwarancji sukcesu.
It's the courage to start. It's the courage to launch in the face of failure with no guarantees of success. But the second part of courage is the courage to endure, the courage to persist, and to keep on going when you're tired and you're disappointed and nothing's working and there's no guarantee of success and maybe even a very large likelihood of failure.
Druga część to odwaga, by wytrzymać, by wytrwać, iść dalej, kiedy jesteś zmęczony, rozczarowany, kiedy ci nie idzie, nie ma gwarancji sukcesu, a porażka staje się coraz bardziej prawdopodobna. To szalenie ważne.
So it's really important. We say that your persistence is your measure of your belief in yourself and what you are doing.
Mówimy, że wytrwałość jest miarą twojej wiary w siebie i w to, co robisz. Jeśli naprawdę wierzysz, że to, co robisz, jest dobre i wartościowe, wytrwasz bez względu na to, co się będzie działo na zewnątrz.
If you truly believe in the goodness and rightness and value of what you're doing, you will persist regardless of what's happening on the outside.
Im bardziej będziesz wierzył, że to, co robisz, jest dobre i właściwe, tym bardziej wytrwały będziesz.
And the more you believe in the goodness and rightness of what you're doing, the more you will persist. And wonderfully enough, the more you persist, the more you believe in yourself, the more you believe in the value of your work.
A wtedy, i to jest cudowne, bardziej uwierzysz w siebie i w to, że warto pracować. Wytrwałość zmienia twój charakter.
Persistence seems to change your character. In reality, persistence is self-discipline in action.
Wytrwałość to tak naprawdę samodyscyplina zastosowana w działaniu.
In the final analysis, your persistence is your measure of self-discipline.
A więc wytrwałość to miara twojej samodyscypliny. Samodyscyplina wiedzie do samooceny.
Self-discipline leads to self-esteem. Every time you practice self-esteem, you feel better about yourself, which leads to greater persistence, and which leads to even greater self-discipline, and you get onto an upward spiral in life.
Kiedy ta rośnie, czujesz się sam ze sobą coraz lepiej, co prowadzi cię do jeszcze większej wytrwałości, a później jeszcze wyższej samooceny. Wchodzisz na spiralę biegnącą w górę.
That's why Napoleon Hill said that persistence is to the character of a man or woman as carbon is to steel.
Napoleon Hill powiedział, że wytrwałość jest dla ludzkiego charakteru tym, czym węgiel jest dla stali. Bo najpierw się zmuszasz, nadajesz sobie kształt, formujesz się tak, by zostać wybitną jednostką ludzką, lepszym, silniejszym człowiekiem, który wytrwa, kiedy chciałby zrezygnować.
You actually make yourself, you shape yourself, you form yourself, you build yourself into a superior human being, a better and stronger person by persisting when you feel like quitting. So you remember that movie where Al Pacino is the devil and Keanu Reeves asked him, is this a test?
Pamiętasz ten film, w którym Al Pacino gra diabła, a Keanu Reeves pyta go, czy to jest test?
And he said, isn't everything in life a test?
A on mówi, a czyż nie wszystko w życiu jest testem?
Well, every time you have the tendency to quit, every time you feel like giving up or cutting corners or stopping before you finished your task, say, wait a minute, this is a test.
Zawsze, gdy masz ochotę zrezygnować, poddać się, iść na skróty, powiedz sobie zaraz, to jest test. Test mojego charakteru. Ma pokazać, z czego jestem zrobiony.
This is a test of my character. This is a test to see what I'm made of.
Nie chodzi o to, nad czym pracuję, tu chodzi o to, kim się stanę, jeśli wytrzymam albo zrezygnuję.
And it's not what I'm working on that counts. It's the person I am becoming by either persisting or quitting. So always persist until you have completed the task.
Zawsze wytrzymaj, póki nie ukończysz zadania.
And as you do, you burst through and your brain floods with endorphins and you feel wonderful about yourself.
A kiedy ci się uda, przebijesz się, twój mózg zaleje endorfina i będziesz z siebie dumny jak paw.
Eventually, you develop a habit of persistence and you become unstoppable.
Aż wreszcie taka wytrwałość wejdzie ci w nawyk i nic cię już nie zatrzyma.
Well, here are the seven benefits.